Kiedy y, już zacząłeś być znany i rozpoznawalny, czy zmieniło się twoje życie na tyle, że nagle odezwali się znajomi, którzy wcześniej się nie odzywali, albo wiesz, mm, przyciągają, przy-, przyciągasz ludzi, których wcale kiedyś, z którymi kiedyś wcale byś nie miał kontaktu?
Mnóstwo.
Moje dark. I jeśli zgubię gdzieś wymiar do ciebie, to głowa do gwiazd. A ja będę z tyłu na kanapie palił jazz.
Moim dzisiejszym gościem jest V B S. Ja nazywam się Anna Maria Kowalewska, a Wy oglądacie program Na Schodach. Zapraszam. Wiktor, bo takie jest Twoje imię.
Ja. Tak.
E, jak na Ciebie mówią znajomi? Znajomi, ludzie ze sceny muzycznej zwracają się do Ciebie na przykład V, bo mam wrażenie, że ta literka już, e, została zarezerwowana przez, e, nieco starszego rapera. <laughs>
Jest, jest jeden słuszny V podobno, ale wiesz co, znajomy mówił do mnie Wiki i tak się przyjęło i w branży i ten, i tak zostało.
Mhm.
Wiki po prostu, także możemy tak się zwracać, jak, jak, jak ci wygodniej.
Okej, ale nie ma takiej akcji, że ktoś krzyczy ej V, a tam...
Jest i to jest takie, wiesz co, takie...
<laughs>
Nie, lub, nie lubię tego, nie, nie lubię tego V. Kiedyś lubiłem, jak tak się zwracali, później jak to się stało jakieś nagminne i za częste, to tak... Nie wiem, wolę Wiki, jest przyjaźniej bardzo.
Mhm. Mhm. A ile lat jesteś na scenie muzycznej rapowej?
W ogóle na muzycznej, czy tylko na rapowej?
Na rapowej.
Na rapowej, wiesz co? O matko. Jak trzeci rok idzie, chyba trzeci rok idzie w QueQuality, to tak czwarty rok tak otwarcie na rapowej scenie, a tak już nawijam, to tak myślę, że od sześciu lat mniej więcej.
Mhm, no ale wcześniej nawijałeś, e, prywatnie, tak? Rozumiem, gdzieś ze znajomymi, jakieś takie...
Prywatnie do szuflady, freestyle głównie, wiesz?
Mhm. A, a jakimi osiągnięciami dzisiaj możesz, e, się pochwalić?
Zresztą głównie to chyba ta ostatnia nasza płytka, Sur, która zrobiła no znakomite liczby jak na w ogóle nasz tam niesamowity fajnie, niesamowicie fajny feedback jak na... No, nie jesteśmy super jeszcze znanymi osobami z przyucem i nie jesteśmy jakoś, no nie, nie jesteśmy na pewno w topce. Ja się lubię określać w ogóle tym mianem takim najbardziej znany z najmniej znanych.
Mhm.
Czyli najbardziej znany z tych takich randomów i chyba tym się możemy teraz pochwalić, że to wbija gdzieś tam faktycznie na, na te wyższe levele. No i fajnie.
Okej, ale to jest wasza pierwsza, e, twoja pierwsza płyta, która trafiła do Empiku?
Do Empiku tak, to jest pierwsza płyta empikowska, a druga w QueQuality.
Mhm. I co czujesz tą dumę, że na przykład wchodzisz do Empiku po zeszyt, a tam na półce twoja płyta.
Co nie pamiętam, kiedy zeszyt ostatni raz <laughs> kupowałem, to inna sprawa, ale wiesz co, no fajna sprawa na pewno się zobaczyć i fajnie jak rodzinka tam patrzy po Empiku, że o, ta płytka to jednak, jednak coś z tego będzie, czy tam nawet jakiś wykładowca zaczepi, czy, czy, czy kumpel.
Mhm.
No fajna sprawa, zawsze chciałem tą płytę zobaczyć w Empiku, tak? Aczkolwiek tak z biegiem czasu patrzę, że to nie jest chyba mój target. Wolałbym więcej tych płyt sprzedać, a mniej puścić jakby na Empik.
Uwaga na lipę, chociaż ci ten świat próbuje na co dzień zapodawać jebaną kichę. K L M flaga na maszt, ja jestem falą, która zmieni rap.
Czy czujesz się odkryciem, e, nowego pokolenia raperów?
Już na ten moment?
Nie, na ten moment nie. Chciałbym się czuć jak jakieś odkrycie, aczkolwiek chyba jeszcze też się nie czuję sam w sobie jako takie odkrycie, wiesz?
No a dlaczego?
Mi się wydaje, że jakby odkrycie, miano tego artysty odkrycia, mi się wydaje, że to jest osoba, która jakoś poszerzyła horyzonty i wprowadziła Bóg wie ile nowych rzeczy. A mi się nie wydaje, że my wprowadzamy specjalnie coś takiego nowego. Robimy po prostu dobrą muzę, to co chcieliśmy zawsze robić, a czy robimy coś tak bardzo nowego, tak żeby to było odkryciem? Nie wiem.
Kto twoim zdaniem jest, a nie powinien być na scenie rapowej?
Ale to nie, nie myślałem, że będą takie pytania. Tak, a mogę walić ksywami?
Możesz.
Zimson.
Dlaczego?
Jest beznadziejny. <laughs> Nie wiem, czy on teraz co, coś robi, wiesz, ale no, pamiętam, że swoje...
Nie, oczywiście twoim...
Jest teraz bardzo duża taka fala raperów, e, tych takich, nie wiem, słuchasz dużo rapu raczej i obserwujesz tych takich mało, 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 bardziej, bardziej mało znanych raperów, tak?
No.
Te, jest taka jedna stylowa, ten autotune pod takie romantyczne dość bity, takie new schoolowe, ta tematyka jest wszędzie identyczna, to brzmi wszystko tak samo, te przyspieszenia na autotune, to wszystko... No nie, mi to nie siedzi, a jak widzę osobę, która ma liczby, no ja mówię otwarcie, nie, nie, nie jestem taki, że nie, nie powiem, że mnie dupa nie boli, na przykład jak widzę na przykład jakie liczby robi ktoś, kto zupełnie na to nie zasługuje. Nie, ja widzę po prostu, że... Nie, uważam tak, no takie te wszystkie Zimsony, tych wszystkich właśnie z tej stylowy, to wszystko bym wyrzucił w ogóle.
A jak się tworzy z V B S-em?
Że jak ja idę do studia już z kimś nagrywać, tworzyć, to to jest bajka naprawdę. Widzę, że te osoby wychodzą, ja jakby czuję się takim muzycznym dyrektorem w pewnym e, tego słowa znaczeniu, wiesz? Bo jak e, idę z kimś do studia i nad kimś pracuję, bardzo dużo lubię narzucać jakiejś swojej wizji, podpowiadać, lubię mieć wizję na kogoś. Fajna w ogóle sprawa, jaram się tym. I myślę, że to jest na pewno takie wzniosłe dla raperów, którzy ze mną pracują i dla producentów, aczkolwiek później te prace, no ja nie mówię, ja nie byłem nigdy człowiekiem takim... Strasznie nie lubię terminów i dosyłania wszystkiego na czas i na, na, na miejsce, bo może dlatego jestem trudny, bo bardzo długo się czeka na rzeczy ode mnie.
Aha.
A to nie jest przez... Mi się wydaje, że to nie jest przez perfekcjonizm, wiesz, tego może też trochę przez lenistwo. Ja się bardzo szybko czymś jaram, później mi to gaśnie, później jak mi wróci, to nagle coś robimy.
Taki słomiany zapas, y, zapał masz.
Wiesz co? I tak, i nie, bo mi to później wraca, tylko gdzieś ta zajawka, jak... Ja jestem bardzo wybuchowy, wiesz, i w życiu, i w muzyce. I jeżeli coś robię, to wybucha, wszystko fajnie, tak, ale później gdzieś mi te emocje siadają, siadam do innych rzeczy, już ktoś, ktoś się dopomina, żeby kończyć tamtą rzecz, ja potem na to nie mam czasu i później dopiero do tego wracam, także pod tym względem jestem ciężkim artystą, żeby nad tym pracować.
Mhm. No dobra, ale nie myślę, że to jest e, trochę związane z tym, że y, gdy nawiązałeś e, współpracę z QueQuality, miałeś lat e, siedemnaście, szesnaście?
Mhm. No chyba, wiesz, to był no siedemnaście lat miałem, tak.
siedemnaście lat, nie? To jest bardzo młody wiek na... No, myślę, że nie jeden twój rówieśnik by zazdrościł ci, e, tobie tego osiągnięcia, nie? Że jednak trafiłeś do wytwórni bardzo młodo. Czy to może też nie jest spowodowa-, spowodowane tym, że No, że, że jeszcze do tego nie dorosłeś?
Wiesz co, nie, bo mam kolegów też w moim wieku, którzy są bardzo punktualni i bardzo, bardzo systematyczni w tym, co robią. Wiesz, to zależy od charakteru.
Mama się nie martw, powrócę, jak kupię se w końcu już bilet do szczęścia. Ale matulka, pamiętaj, dom mi pokazał, że jednak da się. Starzy pokazali mi, jak złowić złotą rybę, a nie kupić złotą kartę.
Kto na chwilę obecną e, jest dla Ciebie nieosiągalny, a chciałbyś z nim nagrać numer?
Ale Polska, czy w ogóle mówimy o całym środowisku?
Zacznijmy od Polski.
Zacznijmy od Polski, nieosiągalny, ja chciałbym nagrać numer. Mi się wydaje, że nie ma teraz ludzi nieosiągalnych, bo to jest bardzo małe środowisko i tak naprawdę prawie wszystkimi się znamy, ale... Wiesz co?
Czyli no?
A nie, tak, Pickers.
Tak?
Strasznie się jaram Pickersem i muzyką Pickersa i pamiętam, że miałem okazję go poznać raz, ale speniałem po prostu, wiesz, bo jest dla mnie aż tak dużym autorytetem, jeśli chodzi o muzykę, melodyczność i jakby w ogóle, no, słyszałaś muzę Pickersa, no, no jest, to jest moim zdaniem perfekcjonista w tym, co robi. I no, no jest genialny, jakby ten jego geniusz w muzyce przerósł mnie na tyle, żeby go poznać i zrobić z nim numer.
Mhm.
Chociaż myślę, że on w ogóle mało robi numerów z raperami.
Mhm. A ze Stanów? Albo z zagranicy ogólnie? No to nie wszystko.
Travis Scott, ja jestem zakochany w Scotcie, mocno.
A to myślisz, że mm, dojdziesz do takiego etapu kariery, gdzie będzie możliwość połączenia tego, co ty robisz dzisiaj, może nie dzisiaj, no ale tego, co robisz z właśnie zagranicznymi raperami?
Chciałbym. Chciałbym, żeby tak było. Naprawdę bym chciał, aczkolwiek no, wydaje mi się to niemożliwe. Ale tak samo niemożliwe mi się wydawało dołączenie w ogóle do jakiejkolwiek wytwórni i, i wiesz, no, ja pochodzę z Suwałk, to jest mała miejscowość.
Mhm.
Mi bardzo dużo rzeczy się wydaje w życiu niemożliwych. A jak to później dostaję, jak na to haruję cały czas, no to
Staje się możliwe.
jednak wszystko jest możliwe. Także może zobaczymy.
<laughs> Mhm. A mm, uważasz, że powiedziałeś, jesteś z Suwałk, jesteśmy dziś w ogóle w Suwałkach. Um, trudniej jest wybić się osobie z małego miasta niż osobie z wielkiego, jak, takiego jak na przykład jak Warszawa?
No trudniej, ale popatrz na przykład e, raperów takich topowych teraz. On z, z Ciechanowa, tak?
Ale sam Quebo jest, z tego co wiem, z Ciechanowa, tak?
To już wszystko jest możliwe.
No właśnie. Więc jednak z mniejszych czy z większych?
Ale jest trudniej, myślę, z małego miasta, bo jest faktycznie mniej perspektyw, mniej jakichkolwiek... Tu właśnie gadaliśmy za kamerami przez chwilę o tym e, z operatorem, że no, jakby małe miasto nie daje ci tak naprawdę żadnych pers- większych perspektyw i, i, i horyzontów, tak, do tworzenia. I tu jest mniej ludzi przede wszystkim. Mniej ludzi możesz poznać, mniej się dzieje, mniej jest jakichś koncertów, do Suwałk nikt nie przyjeżdża na koncerty. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale chyba mi się wydaje, że no nie. To kogo ty możesz poznać z wyższych sfer, żeby gdzieś tam się wkręcić?
Mhm.
No, mi się wydaje, że jest bardzo trudno. A duże miasto to chyba wystarczy, bo wtedy tam się sama muzyka obroni, myślę.
Pozdro kartki, pozdro Jurek, pozdro Fokus, robimy to, yo. Ej, ej, ej.
Na twoim YouTubie e, pojawił się nowy filmik.
Moje fenomenalne powierzchnie.
E... <laughs>
<laughs> Pozdrawiam Fokusa.
No właśnie, jak to wyglądało nagranie, e, no, nagranie powierzchni tnącej?
Mój ziomal przy, przy ogóreczkach kiszonych i kabanoskach, pamiętam pewnego wieczoru, e, powiedział mi, że słuchaj, Kartki nagrał powierzchnię tnące u Jurka w studiu. No mówię, nie, nie może być, puścił mi to, no i patrzę, pozdrawiam Kartkiego bardzo serdecznie. To patrzę, fajny challenge i w ogóle, ale patrzę, ten Kartki leci, tak, tak, tak fajnie leci, ale tak trochę, trochę przepraszam Kubuś, ale jakby tak chciała, nie mógł, nie?
Mhm.
Stwierdziłem, kurde, nie, no to, to trzeba przebić, nie?
I jak, przebiłeś?
I jak Fokus wrzucił, dopiero przebiłem, jak Fokus wrzucił e, oryginalny beat i zachętę do, do tego, żeby to robić na fanpage, to, to, to wtedy to zrobiłem, ale patrzę, że teraz w ogóle po moim tym filmiku się posypała jakaś w ogóle fala, no się challenge zrobił.
Aha, żeby... Mhm. Challenge. <laughs>
Ja to nazwałem w ogóle sam Focus Tribute, ta nazwa pochodzi ode mnie, tak powinienem za to profity brać.
Aha. Ale dobra, to było tak, wyuczyłeś się tego tekstu, potem e, w sumie nie przegląda, e, e, odsłuchałam cały, ale nie oglądałam samego filmiku, nie? Widziałam, że tam momentem
Zupełnie nie, ja ci to mogę na bieżąco obudzony o trzeciej w nocy wyśpiewać, bo wiesz co, bo...
dawaj fokus e, powierzchnię tnące.
Eee, perfekcyjne opanowanie języka pomaga mi robić jak chcę. Pokłon tobie, wkomponowanemu w podłogę M C. Nareszcie mój sztandar na maszcie, wreszcie długo oczekiwane wejście smoka. Stawiam sprawę jak kawa na ławę, że fenomenalnie miotam. Witam, rewelacyjnie przeplatam zdań złącza niekończąca się opowieść, kiedy fokus się włącza fiku miku na patyku, dylu dylu na badylu, cudawianki na kiju, byleby dalej do celu u. Podoba mi się tu, gdy w ręku ostre rzeczy mogę cię pokaleczyć. Z twego ucha jucha bucha, za wysoko lecisz, zmysły tracisz. O to chodzi, stary. Cztery wymiary kultury hip-hop, który ze mną w konkury na mój słowo to kół. Podoba mi się tu, jak M M C manifestuje moje fenomenalne powierzchnie tnące.
Powierzchnię tnące.
Uuu!
<laughs> Nie no, świetnie.
Pamiętam, wiesz, wiesz dlaczego, bo my to z ziomkami w gimnazjum już przewijaliśmy, pamiętam. Przed filmem tym, pak, tym Jesteś Bogiem.
No to, żeby zrobić to w takim tempie, mi się wydawało, że to jest nieprawdopodobne i to może zrobić tylko fokus.
Nie, nie może. Tylko.
<laughs>
<laughs> Ale jest też paru fajnych graczy, którzy to robią, widziałem tam z podziemia i nie z podziemia. Obserwuję tą akcję od pewnego czasu. Fajna, fajna sprawa.
Podoba mi się tu, jak M C manifestuje moje fenomenalne powierzchnie.
Stowarzyszenie Umarłych Raperów.
Raperów. To my.
To wy, tak? Skąd taka nazwa płyty?
Ja nie wiem, czy to był przy, to przy Łuca bardziej pytać, bo to w sumie on wymyślił tę nazwę płyty.
Bo...
Jakby czy szukaliśmy czegoś, co będzie dobrym odzwierciedleniem tego, co chcemy zrobić na płycie. A mi się wydaje, że bardzo...
Mhm.
Oglądałaś film Stowarzyszenie Umarłych Poetów?
Poetów. No właśnie od razu tak mówię, nie no. Tak, czyli to do tego nawiązanie.
Tak, to jest do tego nawiązanie, bo jakby zinterpretowaliśmy wszystkie problemy, które dotyczą teraz jakby nas w naszym wieku na scenie hip-hopowej i w ogóle w życiu.
Mhm.
I ta interpretacja i ten bunt właśnie, to wszystko przelaliśmy w te Stowarzyszenie Umarłych Raperów, z tym, że to nie jest sama płyta, to naszym zdaniem powstał z tego jakby taki proceder, wiesz? I to nie jest coś, co trwa od tylko mojej współpracy z Przyłucem, tylko coś, jak zaczynaliśmy karierę, to już chcieliśmy to robić, tylko nie wiedzieliśmy, jak to nazwać tak naprawdę.
Mhm.
Także no fajnie, no myślę, że, że super.
Czyli najpierw powstała płyta, a później powstał tytuł, czy najpierw powstał tytuł i...
Tytuł powstał tak mimochodem na jakimś melanżu z Przyłucem na początku przed, po, po nagraniu pierwszego numeru i to było Podaj Dalej. E, później długo, długo nic. Zrobiliśmy płytę i stwierdziliśmy, że chyba ten tytuł...
A który utwór z tej płyty e, tak jakby podbił serca słuchających?
No jazz, no bez dwóch zdań.
Mhm.
Jazz. A w sumie nawet nie wiem czemu. Jest trochę inny, mi się wydaje.
Będę pisał teksty, przez nie jestem nieśmiertelny. Chcę.
No i zrobiliśmy.
Mhm. Czy to jest ta płyta, o której marzyłeś?
Chciałem tą płytę, na pewno. Nie wiedziałem, w trakcie swojego życia może nie wiedziałem, ale że, że chcę zrobić tą płytę, ale jak zacząłem ją robić, to stwierdziłem, że w sumie chcę.
Mhm. I jaką?
Odpowiedziałem jak Arab teraz w żywym rapie, masakra. Nie, ale no faktycznie chcę, chcę, te, chciałem tej płyty, jest fajna. Nie wiem, czy to jest płyta marzeń, bo uważam, że teraz ta płyta, którą robię aktualnie, to trzy poziomy wyżej i technicznie, i tekstowo, i bitowo, ale no Sur jest fajny.
Ale to znaczy, że na tej pły-, po już jak ona została wydana, odsłuchałeś pewnie ją.
Już wiesz co, jak po tym jak ona została wydana, to ja całej płyty słuchałem może z dwa razy, plus tyle co na koncertach.
Mhm. Ale to chodzi mi o to, że odsłuchałeś się i stwierdziłeś, aha, dobra, kurde, tu mogłem zrobić lepiej, tu mogłem, to, to. I nagle tworzysz płytę i wiesz.
Nie, właśnie nie mam tak, wiesz? Bo zrobi, niesamowity perfekcjonizm przyłożony do tej płyty był i z mojej strony, i ze strony Przyłuca.
Mhm.
Nawet Przyłuc mnie czasem tam naglił i gonił, żeby coś tam jeszcze poprawić. Mówiłem, stary, przedobrzymy. Nie, a on dalej, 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 dalej. I faktycznie z naszego połączenia wyszła fajna rzecz. I myślę, że bez Przyłuca na pewno ta, ten perfekcjonizm by się nie udał.
Mama się nie martw, powrócę, jak kupię se w końcu już bilet do szczęścia. Ale matulka pamiętaj, dom mi pokazał.
No.
Kiedy y, już zacząłeś być znany i rozpoznawalny, czy zmieniło się twoje życie na tyle, że nagle odezwali się znajomi, którzy wcześniej się nie odzywali, albo wiesz, mm, przyciągają, przy-, przyciągasz ludzi, których wcale kiedyś, z którymi kiedyś wcale byś nie miał kontaktu, że chcą z tobą się przyjaźnić nagle.
Mnóstwo. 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 Mam takich przyjaciół, na przykład, z którymi kiedyś się kumałem. Wyszło jak wyszło, no bo różne tam sytuacje losowe, była cisza, a na przykład po płycie było tak, hej, siema, co tam robisz? No. Po, pozdrawiam wszystkich, no nikomu źle nie życzę nigdy, ale ogarnijcie się.
Gdzie widzisz siebie za kilka lat, za pięć lat, za dziesięć lat?
Produkuję, robię numery i Jestem dalej z tą ekipą i z kobietą, z którą jestem. Tak bym chciał. I studiuję dalej. Albo już kończę. Za parę lat.
Za dziesięć lat? <laughs> E, no nie za dziesięć.
Nie, no tak, za dziesięć lat, to nie. Chociaż nie, studiowanie jest fajne, ja się jaram studiowaniem, ale wiesz co, za dziesięć lat się widzę w którym miejscu, nie wiem, chciałbym być szczęśliwy po prostu chyba. To, co mam, mi wystarczy, a jak będzie tego jeszcze więcej, to będzie ekstra.
Mhm. Kiedy kolejna płyta?
Z takich informacji, które mi wiadomo, to wiosna dwa tysiące dwudziestego, ale to nie jest oficjalna zapowiedź żadna, tak myślę.
Mhm.
Płytę mam skończoną już, zgraną, wszystko mam na, już zgraną właśnie w drodze tutaj słuchałem ostatnich tam jakichś miksów i jest moc. <laughs>
Dziś od ciebie dzielą mury, to moje dark. I jeśli zgubię gdzieś wymiar do ciebie, to głowa do gwiazd. To moje dark, to moje dark.
I co? Dalej przerwa, uczelnia.
Przerwa, uczelnia i trzeba znowu latać, nagrywać klipy do nowej płyty i potem kolejna trasa i tak w kółko.
Wiktor, dziękuję Tobie serdecznie za czas. Się cieszę, że mogłam przyjechać do Suwałk i mieliśmy okazję e, porozmawiać.
Dzięki.
Was również zapraszam do odsłuchu e, utworów V B S A. Znajdziecie linki pod spodem w opisie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. E, czy chciałbyś coś dodać?
Bawcie się bezpiecznie i słuchajcie dobrej muzyki. I tyle.
I tym akcentem będziemy kończyć.
<laughs>
Dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia.
Cześć.
No.
Już to, co się dzieje teraz.
To jest dobry numer, ten jazz. Mi też tak się bardzo spodobał.